Witam serdecznie, szanowni państwo, Marcin Rola, kłaniam się jak zwykle bardzo nisko, witam wszystkich tiktokowców, banbajowców, tu w szczególności instagramerów, facebookowiczów, xowiczów, twitterowiczów, kochani, udostępniajcie gdzie tylko możecie wszystkie te treści, które ja tutaj wam prezentuję, jak oczywiście chcecie, no to jest wolna wola. Bardzo was serdecznie zachęcam i zapraszam do wspierania telewizji w Realu 24, bo to wy jesteście naszymi szefami, to wy nas wspieracie, no dlatego możemy pozwolić sobie na pełną niezależność, więc o to wsparcie bardzo was serdecznie prosimy. I przechodzę, szanowni państwo, od razu, kochani, jedziemy, pokażmy, jaka piękna gra, my o tym mówimy od dawna i już podprogowo, zobaczcie, takie pytania na razie są zadawane, ale już podprogowo wiadomo, o co chodzi. Czy Ukraińcy powinni być wyborcami w Polsce? Ważne pytanie przed wyborami samorządowymi w 2024 roku. Czy Ukrainiec może wybierać radnych, burmistrzów i prezydentów miast? Dziś Ukraińcy nie mają praw wyborczych w Polsce, ale Unia Europejska nie zakazuje przyznania takiego prawa cudzoziemcom w wyborach lokalnych. To jest piękna, piękna zagrywka podprogowa, żeby, zobaczcie, już wygładzić nas, że do tego ma dojść. To jest dopiero początek, a jestem święcie przekonany, że to jest dopiero początek, szanowni państwo, bo tam wybory samorządowe, tu jakichś radnych i tak dalej. Zaraz będziecie mieli Ukraińców w radach osiedla, radach miast, na wójtach, na burmistrzach, prezydentach miast, ale potem docelowo ma to przecież w jakim iść kierunku? Największej mniejszości. Przypominam, że tutaj zawodników mamy z Ukrainy no, kilka milionów. Właściwie nie wiemy, ile tak naprawdę mamy tutaj Ukraińców, którzy uciekli z Ukrainy, ale obstawiam, że no, gdzieś między 3 a 4 miliony na pewno pewnie, na pewno jest, szanowni państwo. Ale tych statystyk no, nie znamy, bo nie ma tutaj takich racjonalnych statystyk, a tego pewnie nikt w Polsce nie prowadzi, no bo to jest Bantustan, więc wiadomo, że nawet jakby było 10 milionów, też bym się nie zdziwił. Ale kochani, podprogowo jest to prezentowane, ja już to mówiłem od dawien dawna, tam nas wyzywali, <laughs> jak zwykle od ruskich onuc, jakieś brednie i zobaczcie, no wszystko to się spełnia. Znowu teoria spiskowa, która staje się faktem. No przecież o co tutaj chodzi? No właśnie o to chodzi, żeby podprogowo takie gotowanie żaby, prawda? Wolne gotowanie żaby. Na razie tylko takie artykuliki, zadawanie pytanek, wiecie, i tak dalej, i tak dalej, żeby nas tutaj wygładzić, żeby nas tak trochę popieścić, wiecie, żeby nam to gdzieś podprogowo już wprowadzać. I to się dzieje. I to się dzieje. I to się najpierw takie coś stanie, bo to wiecie, schodkowo, gotowanie żaby, schodkowo, nie od razu, wiecie, nie od razu. Żeby tak nie wkurzyć jeszcze tych bardzo tych Polaków, ale przyjmijmy w przeciągu 5 lat, no, partia ukraińska, kto wie, może nawet partia banderowska w polskim Sejmie. Niemożliwe? <laughs> Niemożliwe? Cholernie możliwe. I do tego oni prowadzą, do tego ci zdrajcy narodowi prowadzą, szanowni, więc Ostatni dzwonek. Ostatni dzwonek. Ja ostatnio ogłosiłem bojkot produktów z Ukrainy. Dla moich widzów popieram i bardzo was to proszę, żebyście bojkotowali wszystkie możliwe produkty z Ukrainy. Sprawdzajcie. Jest ta aplikacja Pola. Można zweryfikować także kody kreskowe. Ja osobiście kupuję od polskich rolników oczywiście, ale wiadomo, nie zawsze mogę, więc też staram się to weryfikować. Tam pani Kasia, jedna z widzów tutaj pokazała bardzo fajny sposób dla ludzi starszych, czyli chodzi codziennie do sklepu gdzieś tam z notatnikiem, z karteczkami samoprzylepnymi i przykleja na towary, że produkt pochodzi z Ukrainy. Kochani, bo nas zaorają, nas zaraz nie będzie. Od gospodarki się zacznie, tak? Po to właśnie jest to robione wszystko, żeby zniszczyć polskie rolnictwo, polskie górnictwo, polski przemysł. Wszystko ma być tak naprawdę zaorane, a zobaczcie, na Ukrainie tym się kompletnie nikt nie przejmuje. Mało tego, przecież tam nawet słyszymy głosy, że są przeciwni przecież tym wszystkim zielonym planom globalistów i Ukraina na 100% tego nie przyjmie, kochani. Nie przyjmie. To mają przyjąć Polacy i mają być zaorani i wyrugowani. To, co mówiłem na proteście rolników. To się ziszcza. I po to też jest to politycznie robione w taki, a nie inny sposób. Czyli najpierw wybory samorządowe, a potem wybory parlamentarne. Kto wie, może nawet kiedyś fajno Polacy wybiorą sobie prezydenta z Ukrainy, może jakiegoś komika, jakiegoś aktorzynkę. Kto wie? Kto wie, kochani, taka narracja idzie. Taka narracja idzie. Ja już widziałem, pamiętam programy, które o tym były. Już te pseudomedia antypolskie, tak wiecie, gotują tą żabę bardzo powoli, żeby nam taką narrację już sączyć, żeby nas do tego przygotowywać. Przygotowywać. I to jest ostatni dzwonek. I to jest ostatni dzwonek. I pytanie. Czy my w ogóle chcemy jako Polacy mieć jeszcze państwo? Czy my chcemy? Czy my zasługujemy? Może nie. Może nie. Może to, co ja teraz mówię, to jest utopia pewna, bo już jesteśmy tak zaorani, tak zniszczeni, tak wynarodowieni. Już nie jesteśmy właściwie narodem w swojej większości, tylko jakąś biomasą. Może faktycznie tak musi być, że musi być tu pan, który złapie tych Polaczków za mordę i wtedy będzie nimi, wiecie, tutaj zawiadywał. Ja wychodzę z założenia, że państwo suwerenne, państwo niepodległe, polskie, jest ogromną wartością i bardzo bym chciał, żeby jednak przetrwało. Więc musimy się absolutnie sprzeciwiać tego typu narracji także, bo jest to w mojej opinii narracja radykalnie antypolska. Tyle ode mnie, kochani, bardzo serdecznie dziękuję. Może się nie zgadzacie, może przesadzam, może macie inne opinie, piszcie w komentarzach, udostępniajcie. Bardzo Was serdecznie także proszę o wspieranie telewizji Brawl 24, bo to wy tworzycie te niezależne, propolskie media. Do zobaczenia.